Wie czym, jak to nazywać. YouTube'owymi dramami, akcjami, nie wiem. Good job. Poszliście, kurwa. Niestety. A ja nie wiem, co z twoim starym. Mnie nie interesuje twój stary, mordeczko, to jest twój stary. Nie wychował cię, to jest kurwa twoja sprawa, twój problem, nie mój, mordo. Ja ci klikam, wypierdalaj i wypierdalasz. I tyle cię kurwa wiesz, widziałem. A to, że tam muszą ludzie u ciebie w realu żreć, to jest inna opcja. Jak się obcinamy jutro? No tak samo zawsze. A żebyś wiedział, że cię oceniam, bo ja takich kolegów nie mam. Ja nie mam nawet jednego zjebanego kolegi, bo jak widziałem, że ktoś jest zjebem, to od razu odbijałem od nich, wiesz? Że jak widziałem, że coś nie tak robi mój koleżka, to albo mu liścia kontrolnego wypierdalałem, albo mu mówiłem, że odpierdala i że ma się ogarnąć. Ale to, wiesz, my żyliśmy w takich czasach, w których znajomym zależało na znajomych, a nie którzy mieli wysrane, wiesz?